Dzień dobry, kochani. Zapraszam na czytanie, co jest przed Tobą ukryte dla kolektywu. Czytanie kolektywne, bezterminowe. Poproszę o przekaz, co jest ukryte przed moimi słuchaczami kochanymi. Poproszę o przekaz dla kolektywu bezterminowy. Co jest przed Wami, kochani, ukryte? Moi drodzy, jak ktoś mógł zdystansować się do Was, to po pierwsze, ktoś bardzo pewny siebie, ustabilizowany zawodowo i finansowo, możliwe, że to ojciec lub jakiś mężczyzna z rodziny, ale nie musi, słuchajcie. Po prostu może być w energii kogoś, kto ma autorytet, kto jest bardzo pewny siebie, przedsiębiorczy. I co jest przed Wami ukryte, to to, że ktoś mógł ciachnąć z kimś znajomość, zakończyć jakąś znajomość z kimś. Informacja numer 1. Co dalej? Poproszę karty o przekaz. Tak, jak najbardziej. Ktoś mógł coś zakończyć, bo tu już mam drugi raz potwierdzenie, czyli śmierć, zakończenie. Ktoś mógł zakończyć jakąś sytuację z kimś, jakąś relację, związek, znajomość. I ktoś ukrywa, że dochodzi do siebie, regeneruje się fizycznie i psychicznie. Co dalej, moi kochani? Ktoś ukrywa, że stawia jakieś granice, że broni swoich poglądów w jakiejś sprawie lub na czyjś temat.
Oraz ktoś ukrywa, że w jego życiu bardzo szybko i dużo się teraz dzieje. Ktoś mógł odnieść jakiś sukces finansowy lub inny, lub po prostu sprzyja mu szczęście. Tu jest powodzenie w tej karcie, ale generalnie pęd, rozwój, ruch bardzo dużo i szybko właśnie się u tego kogoś może dziać, zadziewać, lub ktoś najzwyczajniej w świecie ukrywa przed wami, że wyjechał gdzieś w jakąś podróż. Co dalej, moi drodzy? No i ktoś ewidentnie ukrywa, że jest w cierpieniu, że ma złamane serce, jest rozczarowany, tu jest naprawdę wielki ból serca, złamane serce jednym słowem, cierpienie. Chociaż nie tylko, no bo złamane serce to bardziej tak mi się kojarzy, zresztą tak jest, ze sprawami uczuciowymi, ale to generalnie jest po prostu rozczarowanie, smutek i cierpienie. I jaka jest rada dla Was, moi drodzy? Okej, wy starajcie się żyć w harmonii, aby relacje z waszymi osobami, z otoczenia, z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, żeby była w tych znajomościach i w relacjach harmonia w dawaniu, równowaga w dawaniu i braniu i właśnie harmonia, abyście dążyli również do realizowania swoich celów, swoich pasji i zamierzeń, moi kochani. Poproszę jeszcze o kartę opiekuńczą. Postanowienie. Szanuj to, co dla ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. To pierwsza wskazówka, moi kochani. I poproszę jeszcze o kluczyk anielski.
Proś, a będzie Ci dane. Dziękuję Wam bardzo, moi mili. Bardzo proszę Was o lajki, komentarze i subskrypcje, abym mogła rozwijać mój kanał. Życzę Wam wszystkiego, co tylko najwspanialsze i do usłyszenia, moi kochani.